Free? It's free, okay. Oh, oh my god. Where from? It's problem.
Mhm. Halo? No i co, podać ci?
Ej, ej mam, mam taki zajebisty pomysł. Nie nagrywaj, mam zajebisty pomysł.
Nie, dziękuję.
Where is strawberry?
Nie mamy.
Where is strawberry? Where? Strawberry, where?
Nie wiem. I don't know.
Uh, where is the shop Biedronka?
Biedronka?
Is popular shop Biedronka in Poland, yes?
Yes. I don't know where it is.
Okej. Dzięki wielkie za pomoc. <laughs> Ale jestem. Przepraszam, mogę pogłaskać?
Nie, nie mnie. To było niefajne.
Nie chciała się pogłaskać. O, przymulona. Serduszka by mi narysował, ale się nie patrzy. Cześć.
Cześć, dzień dobry. Do góry nogami nie przeczytasz, sorry. Łamigłówka na dzisiaj. Do Barteka Prusaka.
Gdybyś dłużej stanęła, to bym przeczytał. Co na twój widok troi mi się w oczach.
Nie dziwię się, mi też.
Na przykład jak kiedyś widziałem braci Mroczków, to miałem mroczki przed oczami.
Oklepane, oklepane, no ale niech będzie.
Podobno zaklepane ten, polizane, czy jakoś tak. Czy polizane, zaklepane, jak...
To słyszałam. Nie wiem.
Ale nie podrywaj mnie tu, moja dziewczyna idzie. Dobrze, że jesteś, bo mnie podrywają ciągle. Co taka bez humoru? Ciężki dzień w pracy?
Aha. Ani B, ani C. No to już wiem, że jakaś taka dziwna ta dziewczyna, że nie ma co nawet z nią dłużej zaczynać tematu. Smacznego, kwiatuszku. Ty masz już pierścionki ślubne?
Oj, źle trafiłeś.
Jesteś już zajęta. Z singielką jesteś. Czekałaś na mnie.
Bo widzisz, patrz, a może to jest twój przeznaczony?
Jaki jesteś znak zodiaku?
O Boże! Zodiakara, no nie!
Lew. Trudny charakter.
Czemu trudny? To wszystko jest kwestia przepracowania.
Trudny, uparty. Mówisz? A ty tak do wszystkich dziewczyn podchodzisz?
Nie, do, tylko do tych ładnych. Dzisiaj jest twój szczęśliwy dzień.
O Jezu, skąd te teksty wytrzasnąłeś?
Nie, no po prostu jak mam znaleźć kobietę, to myślałem, że nauczę się najgorszych tekstów na podryw z internetu, jak którymś się, nie wiem, jestem singlem, jak na któryś się uda,
I one co działają? To chyba słabo działają, skoro jesteś singlem.
to ma sens w sumie. Co to za patologia biega? To Łódź Piotrkowska. Yy, a szczepiłaś się na COVID?
Czekaj, to książeczkę zdrowia ci wyjmę.
Nie, tylko to mnie interesuje.
No, szczepiłam się.
No to nie. Co nie jesteś tą dziewczyną, ta.
<laughs> A widziałam, no tak.
Masz zaktualizowaną bazę wirusów od tego. Ja idę, ona zaszczepiona na COVID jest, ja jestem nieszczepiony. Nie może nasze się ten krew łączyć, bo u mnie jest czysta krew. Dobra, miłego dnia dziewczyny, trzymajcie się, hej. Jeszcze można...
Kosz dzieciaka zabierali.
Dzieciaka im zabrali?
Ale to nie wiem, o co chodzi.
Film z Facebooka. Panie, dużo tych politycznych widzę rzeczy. A pani na kogo głosuje teraz na wyborach?
Na nikogo.
Na nikogo?
Nie oddam.
Dlaczego tak?
Bo nie ma lepszego czy gorszego zła.
Dam pani stówkę, jak pani na Nawrockiego zagłosuje.
Nie sprzedam się za stówkę.
sto trzydzieści, bo więcej nie mam.
Myślałam o tym, żeby ewentualnie iść na niego, bo może to jest nadzieja, ale jeżeli pójdę, to nie za stówkę. Nie jestem za bogata, nie, za darmo.
A za ile?
O, wczoraj się dowiedziałam o takim filmie, że gdybyśmy nie poszli wcale, to oni by nas musieli uwolnić od tego reżimu. Wie pan co?
Od... A właśnie, ja też to słyszałem.
Mogłabym panu dużo rzeczy powiedzieć.
Ja też coś takiego słyszałem.
Niech pan do mnie zadzwoni szybko. sześćset pięć cztery. Coś panu przekażę. sześć zero zero. Ja nie wzięłabym, ale może pójdę na
sześć zero zero pięć cztery trzy piątki?
Może panu coś mądrego powiem. Na cztery piątki. cztery dwa pięć pięć.
Dobra. A jak pani ma na imię?
Ania.
Ania. To odezwę się wieczorkiem.
cztery dwa pięć pięć pięć.
No tak mam zapisane. Dobranoc. Do widzenia. O! To Popek śpiewał.
Bociany na kominie? Pizda nad głową. Święty las. A jest tu coś z mięsem? Wegańska knajpa? No tak, alkohol jest, ale mięsa to już nie ma. Nagrywaj tu, chłop. To jest to, co Popek śpiewał. To jest to, co Popek śpiewał. <laughs> Pizda nad głową, pi, pi, pi. Przy panią randkę mam, można się czymś za darmo wypsikać?
Słucham?
Randkę mam, można się czymś za darmo wypsikać?
Jeżeli pan chce, proszę bardzo, proszę śmiało sobie zobaczyć, co panu się podoba, jak najbardziej.
A jaki jest najdroższy? Bo one chyba na najdroższe lecą te kobiety, bo to pierwsze spotkanie jest.
No niekoniecznie. Wie pan co? Yy, zalecam... Yy, pierwsze spotkanie, tak?
Tak, no.
Ile kobieta ma lat?
Prykła!
Chyba tak. Nie wiemy.
Nie, to plastik.
Plastik?
Plastik chyba, co? Szkło?
Nie znamy się.
Poza słońcem ja tak mocniej uderzę, zobaczymy.
Nie, nie można.
O, mocno nie widziałem dalmatyńczyka, mogę dotknąć?
Nie wiem, czy pozwoli.
Bierz!
Bo on...
Tak się dajesz?
Można, można. Historia już, nie?
Słucham?
Historia, nie? Historia.
No historia, no rzadko spotykany pies. Ja to pamiętam, tą jeszcze Kruzella była, co ona miała jedne białe, jedne czarne.
Tak, a teraz, teraz ze, ze, psiego patrolu się pojawił, nie? Bo tam jest ratownik, nie wiem, czy pan śledzi, psi patrol, taka bajka.
A to nie wiem. Psi patrol?
No.
A ja nie mam dzieci.
A, <laughs> to nie, no to pan jest To pan jest z tej, z tej, z tego pokolenia, gdzie był Pongo.
A to nie trzeba mieć dzieci, żeby wiedzieć.
Jak, co było?
Pongo.
Jakie?
Ojciec tych stu jeden Dalmatyńczyków.
A to tego nie pamiętam. To już tak dawno było, że nie pamiętam.
No, ale tak było. Tak było, no.
Ładny. A to jakaś mieszanka trochę, co? Czy nie? To one takie pyszczki miały?
Z rodowodem jest, on ma trzy miesiące.
No wiem, że młody. Polis.
Boi się.
On się dopiero uczy ludzi.
On chciałby, nie chciałby. Tak trochę ogonem porusza, nie porusza.
No.
Dobra, lecę. Miłego, dzięki. Dziękuję.